Elo widzowie. Jedziemy po mojego kolegi czapkę. Jestem w takim klubie FC Zambrowiacy się nazywa. I on powiedział, albo nas wywala z klubu, albo z pierwszego składu, albo jadę po czapkę, więc powiedziałem, że jadę po czapkę. I teraz muszę jechać po czapkę, więc czekajcie chwilę widzowie, zaraz wracam właśnie z Olimpii i jadę nad zalew i muszę na Olimpię. Czekajcie chwilę. Jedziemy. Tu już ten plac. On tu gdzieś tu czapkę zostawił, więc jedziemy jej poszukać. Ciekawe, czy ona w ogóle będzie, widzowie. Dobra, widzowie, mamy czapkę. Musimy ją wziąć. Na razie. Teraz idziemy do niego. Dobra, widzowie, jedziemy. Zaraz będziemy na Olimpii, tam trzeba wjechać. Musimy przebić kanał Garnek na YouTube. Profilowy ma Star Dropika. Rzadkie, bardzo rzadkiego. Więc zostawiacie subika. Ja muszę pod tą górkę teraz podjechać. Więc będę nagrywać. Wcześniej jak zjeżdżałem, to nagrywałem. Bo prawie mi telefon spadł. Więc jak będziemy koło Olimpii, to nagram. Dobra, widzowie, już jedziemy. Tam jest mój kolega. O tam. Więc jedziemy do niego. Mamy jego czapkę. To jest jego czapka. Barcy. Więc elo widzowie, to jest koniec tego odcinka.